Witam, moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Moi kochani, chciałem dzisiaj poruszyć temat przypowieści Pana Jezusa Chrystusa, konkretnie jednej przypowieści, przypowieści o dzierżawcach winnicy, która się znajduje tutaj. Akurat ja będę dzisiaj na podstawie Ewangelii Mateusza chciał to wyłożyć. Ewangelia Mateusza, rozdział 21. I zaraz przejdziemy do tekstu, ale myślę, że bardzo istotna uwaga, bo spotykam się z tym, że zresztą myślę, że też sam tak traktowałem te wszystkie teksty w Biblii bez kontekstu. Po prostu czytałem i zawsze wszystko odnosiłem do siebie, zawsze wszystko, co tam było, odnosiłem do siebie i do swoich czasów, co jest błędem, rażącym błędem. Ponieważ te przypowieści są do konkretnego odbiorcy. Jezus te przypowieści kieruje do Żydów, do Izraela, tak? A my dzisiaj czytamy i myślimy, że kieruje do nas. Mimo że Jezus konkretnie używa tam sformułowań typu wy, tak? Słuchacze mówią tak, to jest o nas. Oczywiście parafrazuję, zaraz przeczytam wam i pokażę, o co mi chodzi. Słuchacze wiedzą, że to jest o nich, ale my jednak chcemy siebie tam gdzieś wepchnąć między te wersety i siebie tam gdzieś widzieć. I dzisiaj w kościołach słyszymy, że możemy być tymi pannami, tak, głupimi, czy gościem weselnym itp. Itd. I oczywiście ja jestem w stanie się zgodzić z tym, że można wyciągać jak najbardziej z tych wszystkich przypowieści jakieś morały i można to sobie aplikować w jakiś sposób do nas, ale najistotniejsze jest szanować kontekst i szanować odbiorcę tego, tak? I szanować odbiorcę. Bo w przeciwnym razie będziemy po prostu tylko wyciągać werset i robić kazanie na jego temat i jakieś moralizatorskie kazanie. Tym samym będziemy zawsze szatkować Biblię, tworzyć po prostu jakieś emocjonalne kazania, ale nie będziemy widzieć szerszego kontekstu tego, o czym mówi cała narracja biblijna. Dlatego będzie nam to wszystko gdzieś tam się, kochani, będzie to rozrzucone, jak po wybuchu granatu. Leżą sobie gdzieś, nie mówię, że <laughs> leżą różne części ciała, jak wybucha granat gdzieś tak na polu bitwy, ale po prostu chodzi mi o to, że wrzucamy granat powiedzmy gdzieś tam do jakiegoś pomieszczenia i tam jest po prostu totalny chaos.
To, co było porządkiem, tak, to, co wszystko miało swój porządek, to nagle po wybuchu tego granatu już jest totalnie gdzieś tam porozwalane, wszystko się gdzieś tam ze sobą miesza i nie ma już tego porządku, więc tak samo będzie ze Słowem Bożym, jeżeli my nie będziemy interpretować, czytać w kontekście. Czytać w kontekście. Tak? Tylko będziemy sobie po prostu wyrywać werset i jak nam on po prostu będzie pasował, tak będziemy budować wokół niego jakieś kazania. Więc aż do bólu zawsze będę zachęcał do tego, żeby widzieć kontekst i widzieć cały ogląd, narrację tego, co się dzieje w danym tekście. Do czego zawsze będę zachęcał siebie i was, żebyśmy tego nigdy nie przeoczyli. Ale przypowieść o dzierżawcach winnicy jest bardzo istotna z tego względu, że, i zaraz wyjaśnię dlaczego, zobaczmy, Mateusza 21:33, posłuchajcie innej przypowieści. Pewien człowiek zasadził winnicę, ogrodził ją płotem, wykuł w niej tłocznie, zbudował wieżę, wydzierżawił ją rolnikom i odjechał. I teraz zobaczcie, tutaj mamy od razu nawiązanie do Izajasza 5. Będzie trochę kartkowania, ja będę kartkował, żeby wam pokazać, skąd się biorą nowotestamentowe Jezusa wypowiedzi i apostołów wypowiedzi. One się biorą ze Starego Testamentu, bo słuchacz, do którego oni mówią, doskonale je zna. Dlatego oni używają tych sformułowań, bo wiedzą, że słuchacz je rozumie. Dzisiejszy słuchacz, taki jak ja czy ty, tak, który nie będzie znał Starego Testamentu, też właśnie nie będzie w stanie zrozumieć, o co tutaj tak naprawdę chodziło Jezusowi i będzie sobie wymyślał na podstawie dzisiejszych standardów. Co też ja robiłem i myślę, że wszyscy z nas robili. Ale bądźmy wierni temu tekstowi, tak? Izajasza 5. Zaśpiewam mojemu przyjacielowi jego miłosną pieśń a o jego winnicy. Miał mój przyjaciel winnicę na urodzajnym pagórku. Ogrodził ją, oczyścił z kamieni, zasadził szlachetne szczepy, wybudował w niej potem wieżę, wykuł w kamieniu tłocznie, oczekiwał dorodnych winogron, a wydała nic nie warte owoce. I w 7 wersecie, tak, winnicą Pana zastępów jest dom Izraela, Judejczycy jego ulubioną sadzonką. Więc wiemy już, o co tu chodzi. Jeżeli Chrystus mówi, że pewien człowiek sadził winnicę, wiemy już, kto zasadził kogo, tak? Bóg zasadził Izrael. Mamy to, tak? Gdy zbliżał się czas zbiorów, posłał do... Jeszcze może sprawdźmy sobie, żeby jednym fragmentem to poprzeć, może pójdźmy do drugiego proroka, do Jeremiasza.
I Jeremiasza mamy 2, 21. A przecież ja cię zasadziłem jako szlachetną winorośl, szczep najzupełniej właściwy, a ty tak mi się zmieniłaś w krzew zwyrodniały, w dziką winorośl. Tak? Gdy zbliżał się czas zbiorów, to już wracamy do Mateusza, posłał do rolników służących, by odebrali dzierżawne. Rolnicy zaś schwytali ich, jednego ubiczowali, drugiego zabili, a trzeciego ukamieniowali. Zobaczcie, Chrystus posyła, Bóg posyła tak poprzez całą historię Izraela do Izraela swojej sługi, swoich proroków. Ale co się dzieje? Jednego biczowali, tak, drugiego zabili, trzeciego ukamieniowali. Skąd wiem, że to są do Izraela skierowani prorocy? Wiemy to właśnie ze Starego Testamentu. I żeby nie być gołosłownym, pójdźmy sobie do Nehemiasza. Myślę, że mało popularny jest ten Nehemiasz, a bardzo istotny. Tego warto, myślę, żeby było go jednak przeczytać w całości. Oczywiście nie dzisiaj, ale trochę będę kartkował, ale nie mam wyjścia. Nie posługuję się elektronicznym modelem Biblii. Zobaczcie sobie Nehemiasza, co nam mówi Nehemiasz 9, 26. Zobaczcie. Tutaj jest oczywiście też o Izraelu w kontekście. I wkrótce schardzieli, zbuntowali się przeciw Tobie. Twoje prawo rzucili za siebie, zabijali Twoich proroków, którzy przychodzili ich ostrzec, aby wrócili do Ciebie. Jednak nie odstąpili od swych okropnych bluźnierstw. Zobaczcie, kto tutaj jest ukazany w Mateuszu 21, tak? Izrael. Zabijają proroków posłanych, aby ostrzec Izraela. Nie słuchali nigdy głosu proroków Pana. Zabijali, tak? Teraz możemy, kochani, sobie pójść dalej do tekstu Mateusza. Gospodarz posłał więc kolejnych służących w większej liczbie niż za pierwszym razem, lecz rolnicy potraktowali ich podobnie. Tak? I tu mamy, kochani, czyli tak, przez całą historię Bóg posyła do Izraela swoje sługi, ale oni zabijają, nie słuchają. I zobaczcie, co mówi w Mateuszu 23, czyli dwa rozdziały później Jezus. Biada wam, znawcy prawa i faryzeusze. To jest Mateusza 23, 29. Obłudnicy, budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych. Gdybyśmy żyli za dni naszych ojców, mówicie, nie rozlewalibyśmy wraz z nimi krwi proroków.
To, co mówił Nehemiasz, to, co mówi Jezus w Mateuszu 21. W ten sposób przyznajecie, że jesteście synami morderców. Dopełnicie miary waszych grzechów, węże, pomioty żmij. Mocne słowa. Jak ujdziecie kary? Jak ujdziecie przed wyrokiem wiecznej kary? Dlatego ja posyłam do was proroków. Zobaczcie, tutaj mamy nawiązanie, że najpierw posyłał proroków, rolnicy zaś schwytali ich, jednego ubiczowali, tak, zabili, ukamieniowali. Gospodarz posłał więc kolejnych służących, czyli Bóg posyła w Starym Testamencie, ale Jezus mówi tutaj w Mateuszu 23, dlatego ja posyłam do was proroków, ludzi mądrych i rozumiejących prawo, niektórych zabijecie i ukrzyżujecie, innych ubiczujecie w waszych synagogach lub będziecie przepędzać z miasta do miasta. Czyli Jezus posyła kolejnych, tak, których oni zabijają. W ten sposób spadnie na was, mówi do nich, nie mówi do nas. Na was. Odpowiedzialność za całą krew przelaną od Abla do krwi Zachariasza, syna Barachiasza. Zapewniam was, wszystko to spadnie na to pokolenie. Na tamto słuchaczy Jezusa. Jerozolimo, która zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy zostali do ciebie posłani. Zobaczcie, cały czas ten sam motyw. Tyle razy chciałem zgromadzić twoje dzieci jak kwoka swoje pisklęta pod skrzydłami, lecz nie chcieliście. Wasz dom opustoszeje. Jerozolima została zniszczona. To jest cały czas ten sam kontekst. To oni zabijali przez całą historię. To nie tylko, że w pierwszym wieku zaczęli zabijać Żydzi tych, których Chrystus posyłał, tych, których Bóg posyłał w Starym Testamencie. W Starym Testamencie mamy pełno fragmentów, gdzie właśnie prorocy głoszą Słowo Boże, ale nikt im nie wierzy, są traktowani bardzo źle, są zabijani, tak? Przykładem jest Nehemiasz, jeden z wielu. Pójdźmy dalej. W końcu posłał do nich swego syna, jego uszanują, pomyślał. Ale gdy rolnicy go zobaczyli, uradzili wspólnie, to jest dziedzic, chodźmy, zabijmy go, wtedy przejmiemy jego dziedzictwo. Tak też uczynili, wypchnęli go poza winnicę i zabili. Tak? Kim jest ten dziedzic? Pan Jezus Chrystus. Tak? Zabili go poza winnicą. Zobaczcie. Hebrajczyków sobie teraz. 13. Hebrajczyków 13, 12. Dlatego Jezus, aby uświęcić lud własną krwią, cierpiał poza bramą. Wszystko tu się zazębia. Dlatego, tak jak mówię, pismo interpretujemy pismem. Pisma nie interpretujemy naszymi wyobrażeniami, tym, co mamy, co widzimy w telewizji, tym, co widzimy w gazetach, tym, co mówią nam jacyś ludzie z kazalnicy, którzy wymyślają hollywoodzkie scenariusze, hollywoodzkie teorie. Pismo interpretujemy tylko pismem. To jest księga, która wyjaśnia sama siebie wyjaśnia, tak? Tylko trzeba szperać, tylko trzeba czytać. <clears throat> Zabijmy go, tak? Tak też uczynili, wypchnęli go poza winnicę, zabili. Gdy więc przyjdzie właściciel winnicy, jak postąpi z rolnikami?
Marnie wygubi tych łotrów, odpowiedzieli słuchacze, marnie ich wygubi, a winnicę wydzierżawi innym, takim, którzy uczciwie będą z nim dzielić zyski. Czyli tu jest mowa o powrocie Chrystusa do tych samych ludzi, do których mówi, tak? Powraca i co? Wygubi ich i odda winnicę, czyli tę całą dzierżawę komuś innemu. Komu odda? Zobaczcie dalej. Wtedy Jezus zapytał, czy nigdy nie czytaliście w pismach kamień, który budujący uznali za nieprzydatny, ten właśnie stał się kamieniem węgielnym. Tak? Pan to sprawił i to budzi podziw w naszych oczach. I to jest, kochani, cytat. To mamy z Izajasza 28 ten cytat. Chrystus jest tym kamieniem. Zobaczcie, dlatego mówię wam, że Królestwo Boże zostanie wam zabrane. Chrystus zabiera im to, co im wydzierżawił, to, co im dał. Tak? Otrzyma je naród, który wyda jego owoc, czyli ci, którzy się nawrócili, czyli Kościół, tak? Czyli ci, którzy wierzą w Chrystusa, otrzymują. Tak? Więc jeżeli ktoś mówi, Izrael według ciała nadal jest narodem Bożym, wybranym, ten Izrael, który teraz w strefie Gazy dokonuje ludobójstwa, nadal jest narodem wybranym i nadal jest oczkiem w głowie Boga, to przeczytam wam jeszcze raz, co tu jest napisane w Mateusza 21. Królestwo Boże zostanie wam zabrane, Izraelowi, otrzyma je naród, który wyda jego owoce. Zostało coś zabrane, coś komuś dane, z jednego na drugie. Ktoś mówi, nie można zastąpić Izraela. Izrael jest nadal narodem wybranym. Sam Bóg zastąpił cielesny Izrael duchowym Izraelem. Więc to jeżeli ktoś teraz mówi, że ten Izrael, który żyje sobie tam, w tej ziemi palestyńskiej, który dokonuje ludobójstwa, który powstał w 1948 roku z różnych pobudek politycznych, jest nadal narodem wybranym, do którego Bóg się przyznaje, to ja tutaj w tym tekście widzę, że nie jest, bo narodem, do którego Bóg się przyznaje, są wszyscy wierzący, którzy teraz są dzierżawcami, którzy teraz są dziedzicami, Bo to królestwo zostało zabrane i dane nam, którzy wierzymy w Pana, zabrane tym, którzy nie wierzyli, nie chcieli, którzy ukrzyżowali Mesjasza. Ten, kto potknie się o ten kamień, rozbije się, a na kogo on spadnie, zmiażdży go. To jest ten sam kamień, o którym mówi Daniel, prorok, w rozdziale drugim swojego proroctwa, że kamień, który został oderwany bez udziału ręki ludzkiej, zmiażdży wszystkie królestwa. Tak? To jest ten kamień, to jest Pan Jezus Chrystus. Po wysłuchaniu tej przypowieści arcykapłani i faryzeusze zrozumieli, że chodzi o nich. Nie o nas dzisiaj. Nie o tych, co będą po nas. Zrozumieli, że chodzi o nich, czyli Chrystus wraca do nich. Tu jest w tej przypowieści powrót Chrystusa opisany. On wraca do swojej własności.
Tak? Ci, którzy nie chcieli go, zostają wygubieni. To koresponduje z wojną żydowską i rokiem 70, kiedy ponad milion Żydów zostało zabitych w Jerozolimie. Jerozolima została zniszczona, świątynia spalona. To są ci sami ludzie. Tego nie można rozciągać w czasie na tysiące lat, tak? I wtedy królestwo przechodzi do tych, którzy się nawrócili, do tych, którzy uciekli z Jerozolimy, do tych, którzy posłuchali Chrystusa i ewangelizowali dalej. I do dzisiaj to wszystko trwa. Tak? Cały czas my mamy to królestwo, my, którzy wierzymy. Rozumieli, że chodzi o nich. Chrystus wraca do swojej własności. Chrystus przychodzi nagle do swojej świątyni, jak mówi Malachiasz. Tak? Więc jak można mówić, że Chrystus jeszcze nie powrócił? Jeżeli nie powrócił, to nadal są oni. Tamci Żydzi nadal są dzierżawcami winnicy. A my nie mamy królestwa. Nam nie przekazano tego królestwa. Ale skoro nam przekazano, czyli temu narodowi, który miał wydać owoc, to tamci, którzy byli dzierżawcami, już nimi nie są, więc Chrystus musiał przyjść i tą sprawę uregulować. Mateusza 21. Zachęcam do przeczytania na spokojnie i, co jest bardzo istotne, szukać w Starym Testamencie tych wszystkich odniesień, żeby to nam się ładnie wszystko ze sobą łączyło, żebyśmy nie powielali błędów, jakie powiela się w chrześcijaństwie, że Biblię można rozczłonkować na miliony kawałków i to wszystko jest tak jest aplikowalne do nas. Wszystko jest aplikowalne. Nawet to, co mówi Jezus, że jeżeli masz jakąś niezałatwioną kwestię ze swoim bratem, to musisz najpierw z nim się pogodzić, zanim złożysz swoją ofiarę. Nawet to możemy dzisiaj do siebie aplikować, tak? Niektórzy mówią, mimo że nie składamy żadnych ofiar, tak, w świątyni. Także nie możemy szatkować Biblii, robić jakieś mozaiki i wybierać sobie to na pewno do nas. Tylko szanować kontekst, bo wszystko, każdą literaturę, jaką czytamy, cokolwiek, zawsze aplikujemy i mówimy, to musi być w kontekście. A dlaczego chcemy Biblię traktować inaczej? Nie, Biblię musimy traktować tak samo, według tych samych zasad, bo tak została spisana. I Biblia jest bardzo logiczna, bo Bóg jest logiczny. Jeżeli my uważamy, że ktoś mi kiedyś powiedział, Biblii nie trzeba traktować ani Słowa Bożego w sposób logiczny. To nie chodzi o to, żeby to było logiczne. No to jeżeli Bóg nie jest logiczny, to pożal się Boże, że użyję takiego sformułowania. Jeżeli Bóg nie jest logiczny, no to ja już w takim razie nie mam podstaw, żeby wierzyć w Biblię, skoro ja mogę robić z niej sobie każdy koktajl, jaki będę chciał. Nie, nie mogę. Muszę zrobić taki, na jaki mam tutaj przepis. Pozdrawiam.